Czekoladę pianki, a na brzegach herbatniki. Okej. My nożem to zrobić.
Laura coś tu przygotowuje. Od samego rana, w sobotę. O nie, co to jest?
Przepis.
Przepis na pianki z czekoladą.
Mm,
Wow.
Nie mogę tego właśnie otworzyć, ale jakoś...
No to zębami. A psy patrzą.
A i teraz układam pianki i najlepsza część na czekoladę.
<gasps>
Niam, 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 niam.
Jakie użyłaś ten? Pokaż pianki.
Pianki użyłam takie bialutkie.
Haribo.
Firmy też to robią żelki. A czekolada to taka milka.
Tak. Milka jogurtowa.
Jeśli nie możecie pianek upchać, to jakoś spróbujcie.
Tak dużo trzeba tych pianek. Trzeba zobaczyć, jak tutaj wygląda.
Właśnie.
Coś takiego.
Aha. Aha. No ciekawe.
Zobaczymy, co tutaj Laurusia wymyśli. My już po treningu. Widać Laura po sportowym stroju. Psy czekają, żeby tylko coś zjeść. Tata pracuje. La la la.
<laughs> Ale pięknie śpiewasz, mamo.
La.
Przepięknie.
<laughs> Będę gwiazdą YouTube'a. <laughs>
Gwiazda YouTube'a były.
Jak to jest? Śpiewać każdy może trochę lepiej albo trochę gorzej.
Trochę, no właśnie. No i już ułożone pianki mamy powoli. Ale akurat starczyło właśnie nam pianeczek, bo ym, są idealnie takie. Potem będzie trzeba upchać te krakersy. O.
No można z herbatnikami?
Jedź.
A można z... Laura po treningu będzie jadła pianki. Zobaczcie, jaka zbrodnia.
Mm. <laughs> Teraz jeszcze tylko krakersiki.
<laughs>
Tutaj mamy na zdjęciu takie coś mamy pokazane. Ale że ogólnie jest to super. Dużo ludzi to zamówiło. A jeśli jeszcze takiego czegoś
Gdzie ta czekolada na tyni? A tam jest schowana ta czekolada.
teraz otwieramy. I dobrze. Otwieramy tutaj ładnie. Oczywiście trzeba z pomocą takiego. Wow, aż, aż y, trudno Upchnąć, więc najlepiej tak sobie pianki.
Zastanawia mnie ta czekolada, co z nią. Na dole, jak się ładnie rozpuści.
Mm. Że chyba będzie się krakersy brało stąd i będzie się specjalnie tak zatapiało, żeby ten, bo ja kiedyś takie coś widziałam, moja koleżanka też właśnie robiła.
A.
To było takie pyszniutkie.
Tak?
Właśnie super to jest.
Mam kucharkę w domu. Mhm.
Uwielbiam tańczyć. A tutaj jak nam nastarczy?
A Laurusia to wymyśla. Nie musisz wszędzie, no.
Dobra. No, a potem to będzie trzeba tutaj już do pieca, to może już ugrzejemy, mamusiu. Oczywiście, jeśli nagrzewacie piec, to z pomocą rodzica.
Będzie trzeba rozgrzać e, piekarnik do stu sześćdziesięciu bodajże stopni.
Oczywiście ym, z dorosłym.
I tylko kilka minut je piec.
Trzeba z dorosłym ym, piec, bo może coś się stać.
No oczywiście.
Albo możecie zapalić dom.
No, samemu to nie wolno.
<laughs> No właśnie. No więc już kończę.
Ja będę pić kawę z rana.
O, kawusia.
Kawa rozpuszczalna, a mleko jeszcze muszę.
To jest obowiązek mojej mamusi.
W kubku mamy. Jo, jo, jo.
<clears throat>
A tu moje nowe paznokcie.
Tak, takie tęczowe. Są różowo, pomarańczowo, żółto, jakieś. <laughs> No i chyba mamy już włożone. Tak podejrzewam.
No, to będziemy rozgrzewać piekarniczek do stu sześćdziesięciu stopni, a potem wkładać do piekarnika.
Tak, do tego.
Uuu.
Dopiero wyjęłyśmy z piekarnika.
I co, czym to się trzeba jeść? Tymi krakersami, tak?
No tak, bo dopiero właśnie to wyjęłyśmy z piekarnika. No i teraz miałem gorące.
Ja bym zjadła, gdybym nie była na diecie. A że nie jestem, to...
O, są bardzo gorące właśnie. Gorące.
<gasps> Ciągnie się coś takiego.
Mm, to są pianki. A mama to je. A podobno mama dietę ma. Mm.
Ja chciałam tylko zobaczyć, czy to dobre.
Właśnie ym, są gorące te krakersy, mamusiu.
Czyli się robi tak.
Tak, no, zamacza się.
A, to jest gorące, to musi chwilę ostygnąć.
No chyba tak.
I co, i będzie się teraz... <gasps> Ale wypas!
I czekolada jest na dole i to w ogóle przepyszniutkie.
No ja... A musi troszkę ostygnąć.
No właśnie. Zawsze najlepiej sobie takie chwile upamiętnić, więc foteczka malutka.
Świetne.
Fajnie, bo krakersy są nieco słone, pianki są mega słodkie. To jest takie przełamanie dwóch smaków, więc no idealne, naprawdę.
No, bardzo dobre krakersy wyszły.
A pot... Ale ja nie będę jadła, więc e, jedynie mogę tylko popatrzeć.
Ale zjadłaś pianki.
Nie zjadłam, tylko spróbowałam, taka resztka, bo odpadała.
<laughs>
A to się nie liczy. Liczy się?
Tak.
No i koniec. A czekolada jest na spodzie, więc będzie trzeba się jakoś tam do niej dogrzebać może następną warstwą.
Wow. Dostać. No właśnie.